Bądź mną. Niech twoi rodzice się rozwiodą, gdy jesteś jeszcze bardzo młody. Nie spotykaj się z tatą za często. Za każdym razem, gdy go odwiedzasz, on kupuje ci grę. Zawsze była to jakaś zajebista gra. Nigdy nie kupił ci niczego, co by ci się nie spodobało. Zawsze mówił, że o, to tylko przypadek, że on się nie zna na tym i wybiera w sklepie pierwszą lepszą. Ciągnie się to latami. Niech tata przestanie ci kupować już gry, bo jesteś starszy i kupujesz je sobie samemu. Tata umiera. Po jakimś czasie przyjedź do jego domu posprzątać. Otwórz jego szufladę przy biurku. Jest w niej pełno magazynów i czasopism o grach. Przeczytaj sobie je, żeby powspominać. Tata zaznaczał sobie gry, które wydawały się fajne i pisał sobie obok wskazówki. Na przykład Anon chciał jakąś grę sportową. Były też takie jak pracuj więcej i kup mu dwie gry. Albo kup mu tę droższą, sobie kupisz coś w następnym miesiącu. Rozpłacz się jak jebane dziecko, gdy zrozumiałeś, że twój ojciec spędził większość swojego czasu nad czymś, co go nie interesowało tylko dlatego, że robił to dla ciebie.